Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną część moich zmagań na portalu Lichess. Gramy sobie, moi drodzy, Rapida dziesięć plus zero, rankingi około dwa dwa sto. No i mamy gambicik hetmański, być może obrona słowiańska, może jakieś odrzucenie ruchem E sześć. Zostałem tutaj odrzucony, moi drodzy, czuję się odrzucony. Gambit nieprzyjęty, C cztery pionek nie jest tutaj żadną satysfakcją wzięcie pionka na C cztery dla przeciwnika. Oczywiście częściej się rzekomo odrzuca, niż się przyjmuje ten gambit. Goniec G pięć w tym momencie, goniec C siedem zapewne. Oczywiście alternatywą jest kontrzwiązanie, granie gońcem B cztery. Skoczek na F trzy, E trzy. Wybicie czasami, goniec D trzy na spokojnie, ale tutaj goniec musi tak naprawdę się opowiedzieć. Moglibyśmy bić, moglibyśmy odejść tak naprawdę na F cztery. Utrzymamy związanie, tego się można spodziewać. Chociaż to posunięcie jest popularniejsze przy związaniu goniec B cztery, tak? O, struktury obrony półsłowiańskiej. No dobra, to zagramy sobie w tym momencie na E trzy. Bicie, bicie i jakieś B pięć jest opcją. Jak najbardziej. Czasami się tak grywa i gońca się wyprowadza na B siedem. Oczywiście zroszować można skoczek B D. To są możliwości. Wieża przechodzi często na C, gdyż tutaj otwiera się linia OK. Skoczek tutaj jest grywalny. Czasami się też jeszcze gra skoczek bije C trzy, ale tutaj nie będę nic z tym fantem robił. Wybiję. Po biciu oczywiście pionek bije, otwiera się linia B. Bicie, bicie, skoczek do centrum, wtedy mamy to, tylko wtedy wchodzi wideo, więc skoczek centralny, skoczek dobry. Nie może mnie tutaj przeprosić. Być może goniec D trzy, roszada, wieża na C. To są, to są opcje. Aha, wybił, dobrze. I prawdopodobnie skoczek tutaj. Aha, jeszcze nie. No dobra. Wieża wyjdzie na B. Teraz goniec tak naprawdę, znaczy goniec może odejść, ale jak odejdzie, to po prostu wybijemy, więc utrudniony rozwój gońca to na pewno. Skoczek B D może wejść do gry. B D lub nie B D. Mm-hmm. No i prawdopodobnie trzeba, aha, to jest ruch jak najbardziej szachowy. Może F cztery nawet po biciu, biciu. Moglibyśmy odejść, utrzymać tak naprawdę tego skoczka w grze. Tylko zabierzemy miejsce dla gońca, chyba że goniec E dwa. Bo bicie nic mi tutaj nie daje. Absolutnie nic. F cztery jest opcją. Po F cztery zagrać tak może w sumie. Dobra, ja wycofam tego skoczka, przykryję te pola, goniec E dwa, roszada. Eee, czasami gra się hetmanem na A trzy tutaj, żeby atakować te, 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 te piony, ale on nie jest zainteresowany takim obrotem sprawy. Chociaż hetman C dwa załatwia wszystko od ręki. Eee, hetman C dwa często właśnie jest grywany w tego typu pozycjach, jest to bardzo aktywna placówka dla hetmana. Eee, no nie wiem, może jakiś G trzy goniec G dwa roszada, to też jest opcja, ok, no C cztery, C cztery trzeba wziąć pod kontrolę, no to bierzemy. Prawdopodobnie to, to jest jakiś osłabiający ruch zawsze, znowu wchodzi to, więc nie można.
Goniec na B siedem, wieża na C. <clears throat> To są opcje. Jakieś na pewno. Jakieś na pewno to są opcje. Mhm. Trzeba przyjść gońcem do gry i zroszować. Może zagrać F cztery. Może i tak, może i zagramy. No zobaczymy. Tak, goniec B siedem. Mm. No i wieża przyjdzie tutaj, tak? Przyjdzie tu wieża i później jakiś hetman A trzy. Być może. Będzie opcją, żeby cisnąć słabego pionka. Chociaż może król D dwa, nie wiem, czy nie jest głupi. Czasami. Czasami może nie jest głupi. Mój goniec jeszcze do gry nie wszedł. Może tak zagrać, żeby później skoczkiem wejść tu? Ten skoczek dobrze stoi. Można powiedzieć. No wiadomo, plan jest prosty. Tak i tak. Tu będzie cisnął. Nie mam tego ruchu. Ja tu. On tu. Ja tu i później wieżą przyjdę. Chyba zdążę się pobronić tutaj, chociaż on może się, może się zdwajać po linijce też. To miejmy na uwadze. Mój hetman stoi jak stoi. Jest bateria. Mogę dać szacha. Król D dwa i wieża na C? Hm. Wygląda jak szaleństwo. Wtedy to pewnie wchodzi od razu stępem tu. Dobra, to i to jest ruchem. Wtedy mam to. Mhm. Bo hetman odchodzi, mam też skoczek D siedem. Z nie wiadomo jaką ideą, ale mogę dać szacha. Mogę dać szacha, wygonić króla tutaj. Aha. Jest napad, no to bronimy, tak? Chyba że mam coś innego. Szach, on tu, no bić nie mogę, wszystko się broni. No dobra, <clears throat> zagrajmy wieżę z F na C. Wszystko jest pobronione. Myślałem, że hetman A, A trzy jest też opcją. Tutaj? Mhm, prawdopodobnie. Jego skoczek stoi trochę jak dureń. Kontroluje co prawda istotne pola, ale stoi jak stoi. Mhm. Mm, skoro hetman się ustawi jako pierwszy na tej linii, to ja odejdę gdzieś hetmanem. Tak naprawdę mogę odejść nawet dalej, bo pion jest nietykalny. Kopnął mnie. A jak ja zagram tu? Hmm. Mogę dać szacha, co to zmienia? No trochę zmienia. Mogę dać szacha, to, to trochę dużo zmienia, bo król musi iść tutaj, ja gram szacha i król musi bić i wtedy mam wieżę z tempem. Aha, zobaczcie, chodzi o to. Pyk, pyk, król mój jest zmuszony bić, ja wtedy biję z podwójnym szachem. Mhm. No tak, tutaj rywal źle pograł troszeczkę, mam wrażenie. To jest podwójny szach, jeszcze biorę tutaj pionka.
Szach mi nic nie da oczywiście. Aha. No i tutaj mamy jakość plus pionka. To jest dużo. To jest dużo. Widzicie, już można było odejść odruchowo skoczkiem. Czasami trzeba zobaczyć, czy nam szach coś daje po prostu. Tu jakiś mat później może się malować. No hetman wisi, wisi Anand. Jak to przegram, no to znaczy, że kompletnie nie umiem realizować przewagi, bo rywal nie ma żadnej rekompensaty za straconą jakość i tutaj słabiaczka. No i słabe ogólnie białe pola. Nie ma rekompensaty. Hetman musi odejść. Mogę też zawsze odejść skoczkiem, atakować tutaj, atakować te słabości. Skoczek nieźle tu stoi. To są możliwości, żeby zaatakować tego skoczka teraz. Hmm. Może nawet tak zagram. Tak, i będę się czaił na słabość D pięć. Oczywiście skoczek C cztery teraz jest opcją, żeby tutaj się umocnić. To chyba zagram. Albo odejdę tu. Mhm, to jest zawsze jakaś opcja. Odejdę, mam te pola na, na, na oku. Zaraz zagram tutaj i spróbuję wygrać pionkę na D pięć. Mm, skoczek C cztery. Grożą widełki, ja widzę. No ja gram tutaj, z tempem. On gra tutaj, ja gram tutaj. Dobrze jest. Dobrze jest. Mamy to pole pod kontrolą też. Mogę wymienić hetmany zawsze. Wymiana hetmanów tutaj dużo łatwiej. Mam wrażenie. Wymiana hetmanów i <clears throat> gramy tutaj z jakością więcej, z pionem więcej. Rywal ma gorszą strukturę. Gorszą? Prawdopodobnie gorszą. Ten pion jest bardzo słaby. Zamyka gońca. Mm. Mogę zagrać tak. Wieża odejdzie. Mogę też wymienić te hetmany i mam ruch z tempem. Skoczek bije. To jest wymuszone. Skoczek bije, wieża wisi. Eee, tutaj. Zawsze odchodzę, tu się wszystko trzyma. To jest wygrana partia, moi drodzy. O nie, no to, to rywal to już troszeczkę spanikował. To już trzeba poddać. No. Nie utrzymał presji. E, ogólnie rzecz biorąc, sprawdźmy, co tam w trawie piszczało. Analiza komputera. Ładnie, ładnie. Peszumski pisze, że ładnie. Ładnie. No może i ładnie. Może i nieładnie. Nie wiadomo. No dobra, wszystko się rozpoczęło od doskonale znanych struktur. Nieprzyjęty, moi drodzy, hetmański, goniec H cztery. Tu są baza partii, tu są moje partie, zobaczcie, które grałem akurat w tych strukturach. I miałem jeden zero, jeden zero raz remis. No, to całkiem przyzwoicie. Bicie, bicie. Mm. C D jest niedokładnością rzekomo, a rzekomo dokładniejsze było co?
Aha, wybicie skoczka nawet. Ja tutaj często biję. Skoczek na, do, do centrum jest niedokładnością kolejną. No dobra, miejmy na uwadze, że kolejna niedokładność. Bardzo dużo niedokładności zagrałem. Kolejna niedokładność, hetman C dwa. Dlaczego niedokładność? Co należało grać? H cztery. Żeby ograniczać hetmana przed wejściem tutaj. H cztery, może z jakąś opcją nawet G cztery. No to nie moje klimaty, ja nie gram takich szachów. E, niby rywal ma troszeczkę lepszą. Mm, hetman był A trzy lepszy, tak, tak jak mówiliśmy, z pressingiem podwójnym, a tu hetman się ustawił jako pierwszy tak naprawdę na linii. E, no i tu jest błąd, tak, no bo wchodzi goniec H siedem, jak widać, i jest, moi drodzy, wygrana jakość. E, no i tutaj realizacja przewagi działa. Oczywiście tutaj strata wieży. Tu dużo gry by było jeszcze po wieży E osiem, załóżmy skoczek prawdopodobnie F cztery. <clears throat> Słaby pionek, wieczna słabość. Możemy zaatakować skoczka, możemy się zdwoić, możemy w przyszłości pchnąć nawet A pięć. Oczywiście no, silnik mówi G pięć, żeby gonić skoczka. No skoczek D trzy, no wtedy mam tutaj wyśmienite, wyśmienitą placówkę, tak? No ale jak widzieliście, pierwszy błąd kluczowy padł tutaj, F sześć. F sześć nie było dobre, bo wchodził szach i tutaj podwójny szach z odsłony. Eee, no drugi błąd to oczywiście podwałka wieży, ale to rywal był chyba już w ciężkim szoku. No ale to tak naprawdę to do, do momentu tego błędu wszystko grało i buczało. D sześć nawet damą grać i przyjść na te A trzy, tak? A cztery nawet. No nie wiem, co ja bym tu, tutaj grał. No skoczka na pewno bym trzymał, bo to dobry skoczek. To na bank. Nie wiem, może hetmanem zejść stąd jakoś. Hetmanem zejść stąd. No tutaj właśnie ta trójka tą damą. Dosyć taka nie, niewygodna i poprzez C cztery próbować pruć. No dobra, taka partyjka, rywal troszeczkę się podstawił, no przeoczył tam tego szacha i no i później wiadomo, stracił wieżę, był w amoku, był w ciężkim szoku. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.